Ten czas, szczególnie w dużych miastach, jest naznaczony podobnymi ceremoniami, uroczystościami. Myślę tutaj o inauguracjach roku akademickiego, czyli uroczystym wprowadzeniem w czas, który potem ma być poświęcony naprawdę rzetelnej pracy. Ta praca ma po jakimś czasie przynieść owoce. My zbieramy się tutaj świadomi również tego, że o własnych siłach za wiele zdziałać nie możemy. Te owoce byłyby ogromnie słabe, małe. A jak słuchaliśmy w Ewangelii, żniwo jest wielkie, to znaczy trzeba mieć naprawdę zasób sił i mądrości i także organizacyjnie być na poziomie, żeby sprostać wszystkim zadaniom, jakie jawią się w życiu przed każdym z nas i przed społecznościami, które tworzymy. Począwszy od tej najmniejszej, ale niezwykle uprzywilejowanej, pięknej, myślę tutaj o małżeństwie, potem o rodzinie, a już potem każdy z nas wie, że istnieje wspólnota parafialna, szkolna, zakładu pracy, wsi, miasta, kraju, kontynentu i tak dalej. My wszyscy jesteśmy wezwani do tego, aby, jak mówi święty Paweł, jeden drugiemu pomagać w drodze, która ma nas doprowadzić, i to w sposób bezbłędny, do drzwi, do pewnych drzwi, które są w domu Ojca. Sam Ojciec Niebieski obiecał, że wyjdzie nam na spotkanie. I naszym autentycznym pragnieniem winno być, żebyśmy nigdy tej drogi nie stracili z oczu, żebyśmy pewną drogą tam podążali. Każdy z nas ze swego doświadczenia wie, że to jest bardzo trudne samemu podołać wszystkim zadaniom. Święty Paweł powiada w liście do Galatów: jeden drugiego brzemiona noście.
My staramy się to w życiu nie tylko zrozumieć, ale i do tej rady zastosować się. To znaczy nie patrzmy tylko na siebie samego i nie dbajmy tylko o własne interesy, ale rzeczywiście rozglądajmy się w tym właśnie celu, żeby zobaczyć, wczuć się, czy mój brat jest na dobrej drodze, czy ma siły, czy nie odstaje od tego. Ktoś powie, dlaczego aż tak mam się interesować moim bratem? Już na samym początku Pan Bóg dał nam taki przykład, przeprowadził taką katechezę. Pamiętamy, kiedy zapytał Kaina, gdzie jest twój brat Abel? Gdyby to było gdzieś tam w połowie głoszenia Słowa Bożego. Ale poznajemy po, jakby po ustawieniu pewnych wydarzeń, że musiało to być bardzo ważne, żebyśmy w drodze naszej zwracali uwagę na drogę naszych sióstr i braci. Nam nie trudno to też zrozumieć, kiedy wprowadzeni głębiej w Ewangelię rozumiemy, że ta powinność ma wymiary miłości i miłosierdzia. Więc sprawdza się w ten sposób. Właśnie Bóg nas sprawdza, czy miłujemy bliźniego. Jeśli go miłujemy, to będziemy się troszczyć o prawidłowość jego drogi. Ale można też jakby trochę puścić wodze fantazji i ujrzeć tę scenę, kiedy zbliżamy się do domu Ojca. Przecież z doświadczenia takiego bardzo praktycznego, naszego, ludzkiego, doczesnego, kiedy nieraz po długiej niebytności idziemy do domu, który jest naszym domem rodzinnym i wiemy, że tam czeka na nas Ojciec, to przecież to spotkanie nie jest nieme. Tylko pierwszy zapewne z inicjatywą wystąpi ojciec, bo to, że ojciec kochający widzi więcej i czuje więcej, to myśmy się też dowiedzieli z przypowieści o marnotrawnym synu, ale niektórzy mówią, że lepiej byłoby tę przypowieść nazwać o miłosiernym ojcu.
Tam przekonanie mamy, czytając, wgłębiając się w te treści, że zanim syn zobaczył ojca, to ojciec go pierwej ujrzał. I wracamy do tego naszego spotkania z Ojcem Niebieskim. Jeśli jest prawdą, a jest, że miłość ma oblicze troski o drugiego człowieka, czy Ojciec nie powinien zapytać nas, a gdzie są ci, z którymi wyruszyłeś w drogę pielgrzymia, realizując swoje powołanie? Wtedy byśmy musieli by odpowiedzieć, czy dostatecznie kochałem tych ludzi, skoro się gdzieś zawieruszyli, skoro ich nie ma, a o których się zapytuje Ojciec. To, co mówi dzisiaj ewangelista Łukasz, mówiąc o tym żniwie, to rzecz jasna nie odnosi się tylko do spraw głoszenia Ewangelii. To trzeba spojrzeć na wszystkie zadania, jakie, z jakimi przychodzi nam się zetknąć czy zmierzyć. I tych siedemdziesięciu dwóch nie reprezentuje tylko głoszących jakby ex professo Ewangelii. Jesteśmy tam zawarci wszyscy, gdziekolwiek nas Bóg postawił. Widzimy zatem, że rozeznanie swojej drogi życiowej to sprawa ogromnej wagi, bo od tego zależy potem owocność naszego działania. Bo jeśli my nie rozeznamy swojej drogi, to nie będziemy uposażeni tymi mocami, które nam się przynależą. Owszem, będziemy się turlali jakoś, błądzili, nie wiedząc, gdzie mamy iść i co mamy robić. Z takiego robotnika pożytku wielkiego nie ma. Wspominaliśmy, że dzisiaj szczególnie patronuje nam święta Teresa.
Tak po przyjacielsku nazywamy ją Małą Tereską, ale ona jest rzeczywiście wielka. I kiedy czytamy jej zapiski, to rzeczywiście kilkunastoletnia dziewczyna w sposób tak dojrzały, bardzo dojrzały, mówi, że największy ból sprawiało jej to, że nie umiała sprecyzować swojej drogi. Nie miała tej pełnej jakby wizji. To ją bardzo bolało, że jeszcze nie może powiedzieć Panu Jezusowi tak, jak powiedziała Matka Najświętsza. Niech mi się stanie według Twego słowa. I kiedy, powiedziałbym, po takich długich doświadczeniach w tym duchowym cierpieniu odnalazła swoje miejsce i że miłość będzie istotą jej powołania, wtedy wszystko się w jej życiu ułożyło. I powiedziała, że całe swoje życie oddaje na służbę Kościoła i bliźnim, ale także za Kościół Święty i za zbawienie sióstr i braci, za bliźniego. Może czasami tak przejdziemy spokojnie wobec tej deklaracji świętej Teresy, ale powinniśmy zwrócić uwagę na to, że cały ten jej wysiłek kształtowania swego życia w zakonie sióstr karmelitanek był potrzebny po to, żeby móc siebie dać innym. W pierwszej kolejności Panu Bogu, a potem bliźnim. Kiedy przypatrujemy się tej małej świętej i, tej, i temu pragnieniu, jakie wypowiedziała, to z takim pewnym niedowierzeniem to przyjmujemy, ponieważ czasy, w których żyjemy, nie są aż tak nasycone tego rodzaju postawą. Raczej więcej możemy ujrzeć takich obrazów realizowania, w cudzysłowie, powołania, że stawiamy siebie w centrum i to, co jest możliwe, przygarniamy do siebie. To nie jest najsympatyczniejszy obraz, nie. Tego nam nie, tego błędu nie, nie powinniśmy w żaden sposób powielać ani, ani naśladować i dlatego tego rodzaju formacja, jakiej się podejmujemy, Nie mówię, że tylko w seminarium, ale seminarium jest po to, żeby iść potem już jako kapłani i innym pomagać. Ale to dotyczy nas wszystkich, żebyśmy umieli w każdym czasie, w każdym miejscu, przy każdej czynności być sługa, sługami. Tak jak wspomniał dzisiaj obecny wśród nas pan wojewoda. Kiedy żartobliwie mówiliśmy o stanowisku, on zdecydowanie powiedział, to jest służba. Nie można z tym dyskutować, bo to jest rzeczywiście służba. My wszyscy powinniśmy się tym przejąć, a wtedy zobaczymy, jakie to jest cudowne, jak człowiek zanurzy się w tym przeświadczeniu, że oto jest tym robotnikiem Pana naszego we wszystkich wymiarach. Myślę, że to towarzyszyło również Hiobowi. On był tak zakorzeniony w Panu Bogu, że nie dał się zwieść wszystkim przeciwnościom, które go w życiu spotykały. On był pewien, że to jego, ta jego moc, o której był świadom, wiary i nadziei, pozwoli mu z tych wszystkich trudności wyjść, ponieważ Bóg posłużył się jego życiem, żeby wygłosić wielką katechezę dla nas wszystkich. Co to znaczy wiara, co to jest całkowite zaufanie Panu Bogu i co to jest nadzieja, która wypływa właśnie z owego zawierzenia. Prosimy dzisiaj Najwyższego, żeby użyczył nam czasu bogatego w dobre przygotowanie. Żebyśmy ani chwili nie zmarnowali na to, co potem przełoży się na dobre owoce, a na te dobre owoce czekają wszyscy. To będzie ten wysiłek, będzie naszym wkładem w budowanie cywilizacji miłości. O tym tak bardzo często wspominał kardynał Stefan Wyszyński. Da Bóg, że doczekamy się beatyfikacji. To tyle, to takie myśli dzisiaj nas prowadzą w dniu inauguracji, która rozpoczyna czas pracy. Amen.